Od dziesięcioleci dziura Mela była tylko plotką. Bezgłębna studnia w wiejskim stanie Waszyngton, która wyśmiewała naukę, pożerała wszystko i przyciągała uwagę tajemniczych sił. Ale teraz po raz pierwszy zaawansowana sztuczna inteligencja zmapowała ją w niemożliwych szczegółach i odkryła rzeczy, o których nikt nie spodziewał się, że istnieją pod ziemią. Czy to może być dowód, którego rząd nie chciał, abyśmy znaleźli? Czy dziura Mela była tylko dziwną anomalią geologiczną, a może jest czymś znacznie starszym, dziwniejszym i żywym numer jeden? Legenda pogrzebana w milczeniu. Przez dziesięciolecia dziura Mela była niewiele więcej niż opowieścią o duchach szeptaną w późnonocnych zakątkach radia i na skrajnych forach internetowych. Mężczyzna o imieniu Mel Waters twierdził, że na jego wiejskiej posiadłości w stanie Waszyngton znajduje się dziura, która nie tylko wydawała się głęboka, ale wydawała się nieskończona. Brak dna, brak echa, brak wyjaśnienia. To rodzaj rzeczy, które powinny były być natychmiast odrzucone przez naukę, a jednak w jakiś sposób nie chciały zniknąć. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, gdy Mel zadzwonił do programu radiowego Coast to Coast A M, miejsca, gdzie dziwactwa miały swoje miejsce, ale również gdzie dziwne twierdzenia spotykały się z poważnym kwestionowaniem. Głos Mela nie był sensacyjny. Brzmiał bardziej jak sąsiad opisujący dziurę w swoim podjeździe niż jak człowiek ogłaszający jedną z wielkich tajemnic nowoczesnej epoki. Powiedział, że opuścił wędkę obciążoną ołowiem do dziury szpulka po szpulce, aż zszedł ponad piętnaście mil w dół, nie trafiając w nic. Brak ciepła, brak oporu, tylko nieskończony spadek w czarność. Dziwne szczegóły się kumulowały. Psy odmawiały zbliżenia się do dziury, warcząc i cofając się. Ptaki unikały latania nad nią. Ludzie przez lata wyrzucali tam śmieci. Lodówki, stare opony, nawet zwłoki zwierząt. A jednak nic nigdy nie wydawało dźwięku, gdy wpadało do środka. Nie odbijało się. Nie pluskało. Po prostu znikało. Lokalne legendy go popierały. Długo przed tym, jak Mel kupił ziemię, opowieści rdzennych Amerykanów ostrzegały o przeklętym miejscu w pobliżu miejscu, do którego nie należy wchodzić nie z powodu duchów czy potworów, ale dlatego, że nie było przeznaczone dla ludzi. Mówili, że to był portal do innego miejsca, czegoś starszego niż sama ziemia. Naukowcy, którzy usłyszeli tę historię, szybko ją odrzucili. Pionowy szyb tak głęboki zawaliłby się pod własnym ciężarem. Skorupa ziemska zapadłaby się do środka. Nawet radziecka Kola, supergłęboka wiercenie najgłębsza, sztucznie stworzona dziura w historii, osiągnęła tylko siedem sześć mili, a zajęło to dziesięciolecia wyspecjalizowane wiertła i ogromne fundusze. A jednak Mel twierdził, że zszedł dwa razy głębiej, używając jedynie bloczka liny wędkarskiej i ciekawości. Jeśli to naprawdę było niemożliwe, jak władze mogły tego nie odrzucić, to był początek ciemniejszej części historii. Niedługo po telefonie Mela twierdził, że agenci w czerni zaczęli pojawiać się na jego posesji. Nagle dostęp do dziury na jego terenie został zablokowany z niejasnych powodów pod pretekstem wypadku samolotu w pobliżu.
Mel twierdził, że zaoferowano mu pieniądze, aby opuścił kraj z ostrzeżeniem, że lepiej, żeby już o tym nie mówił. A potem zniknął. Lata mijały, a historia zniknęła w niejasnych zakątkach forów spiskowych. Obrazki satelitarne obszarów w pytaniu zniekształcały się bez powodu. Amatorskie zespoły poszukiwawcze wracały z pustymi rękami, opowiadając historię o awariach ich jednostek G P S tuż poza granicami rzekomych współrzędnych. Ci, którzy zbyt mocno naciskali na badania, otrzymywali dziwne telefony, ich konta online były blokowane, a w jednym przypadku ich badania zostały wykasowane z dnia na dzień. W latach dwa tysiące dziesiątych rozwinęło się to w coś więcej niż dziwny punkt orientacyjny. Stało się symbolem dla niektórych, dowodem na tajne projekty rządowe. Dla innych anomalią natury czekającą na wyjaśnienie. Ale w jednej kwestii wszyscy się zgodzili. Cokolwiek prawda była, została pogrzebana pod warstwami tajemnicy i milczenia. W latach dwa tysiące dziesiątych pojawił się nowy rodzaj dochodzenia bez marnowania czasu, nie robiąc zmian wędrowców z latarkami ani teoretyków spiskowych z drżącą kamerą. To była skoordynowana akcja. Naukowcy, inżynierowie i byli technicy wojskowi niosący sprzęt zdolny do mapowania podziemnych struktur w sposób, którego żadne ludzkie oko nie mogło. Ich najpotężniejszym narzędziem nie był wiertło ani kamera. To był system skanowania A I zaprojektowany do interpretacji niewidzialnego. Nie mieli zamiaru zaglądać do dziury Mela. Chcieli ją zobaczyć, każdy cal, każdą anomalię, każdy cień w sposób, w jaki nikt nigdy wcześniej tego nie zrobił. A to, co znaleźli, przepisze wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o legendzie i o tym, co może czekać w ciemności. Numer dwa. Skan A I, który zmienił wszystko. Plan był prosty na papierze, ale nic w nim nie było zwyczajne. Na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mała, prywatnie finansowana ekspedycja zebrała się w tajemnicy. Zespół nie składał się z telewizyjnych łowców duchów ani amatorskich poszukiwaczy przygód. Byli to inżynierowie terenowi, byli kontrahenci obrony i specjaliści od mapowania podziemnego, ludzie, którzy spędzili swoje kariery zajmując się miejscami, których większość z nas nigdy nie zobaczy. Przywieźli ze sobą sprzęt zazwyczaj zarezerwowany do inspekcji infrastruktury o wysokim poziomie bezpieczeństwa, planowania ratunków w głębokich jaskiniach i wywiadu wojskowego. Ale sercem ich operacji nie był człowiek. W centrum misji znajdował się system skanowania A I nowej generacji, hybryda fotogrametrii, lidar radarów penetrujących grunt i czujników pola elektromagnetycznego. Pełna rekonstrukcja trzy D dziury Mela aż do milimetra, pozwalająca A I analizować ją w czasie rzeczywistym w poszukiwaniu wzorów, które ludzkie oczy mogłyby przeoczyć. Zanim obniżyli jakikolwiek sprzęt, zespół ustawił obwód wokół miejsca. Każde urządzenie miało redundantne zasilanie i zabezpieczoną pamięć danych zaprojektowane, aby przetrwać skoki napięcia i zakłócenia.
Rig, który zbudowali na krawędzi otworu, wyglądał jak coś pomiędzy wciągarką głębinową a platformą startową satelity. Do niego przymocowano cylindrycznego drona skanującego pokrytego czarnym matowym lakierem, aby zredukować odblask. Pierwsze sekundy zstąpienia były bez wydarzeń. Światła drona przebiły się przez ciemność, odsłaniając ściany, które były znacznie gładsze niż oczekiwano, prawie wypolerowane, jakby coś przeszło przez ziemię z chirurgiczną precyzją. A I natychmiast oznaczyło to jako anomalię. Naturalne szyby, nawet wulkaniczne rury są nieregularne. To było symetryczne, spójne, celowe. Gdy dron zszedł głębiej, A I zaczęło nakładać dane. Fotogrametria mapowała każdy zakręt ścian. Czujniki termalne sprawdzały źródła ciepła, a pomiary elektromagnetyczne skanowały zakłócenia w otaczającym polu. Na głębokości dwustu stóp A I zauważyło coś dziwnego, całkowity brak mikropęknięć. W geologii wszystkie rzeczy będą pokazywać linię stresu blizny przesuwającej się ziemi. Ale tutaj ściany były nieskazitelne. A I przeprowadziło test gęstości materiału, wykorzystując dane rezonansowe z pingów, które emitowało, a wyniki były szokujące. Szyb nie pasował do niczego w lokalnej kompozycji bazaltu piaskowca. Był gęstszy, mocniejszy. W miejscach po prostu wchłaniał sygnał. Potem pojawiła się druga anomalia. Na około trzystu czterdziestu stopach zasilanie LIDAR ujawniło poziome cechy tkwiące w ścianach. Cienkie, idealnie rozmieszczone grzbiety owijały się wokół obwodu jak pierścienie. Nie były to losowe osady mineralne, nie korzenie. A I oznaczyło je jako wskaźniki wzmocnienia strukturalnego, coś, czego można by się spodziewać wewnątrz sztucznie wykonanego tunelu, a nie w pionowym szybie kosztującym konsultacje w środku niczego. Gdy zstąpienie trwało, każdy krok ujawniał więcej pytań niż odpowiedzi. Na głębokości pięciuset stóp nastąpił skok wartości czujników elektromagnetycznych na krótki moment, co całkowicie oszalało kompas drona, zanim udało mu się ponownie ustabilizować. A I oznaczyło to jako lokalizowaną E M, prawdopodobne aktywne źródło. Mówiąc w prostych słowach, coś tam na dole emitowało energię. Zatrzymując się na chwilę, aby pozwolić A I przetworzyć dane, zespół odkrył, że wyniki były znacznie trudniejsze do wyjaśnienia. Spośród wszystkich nakładających się skanów wygenerowało wstępny model trzy D dla pierwszych sześciuset stóp. To, co się ukazało, było nienaturalne, idealnie równoległe ściany, identyczne pierścienie wzmocnienia co pięćdziesiąt stóp, a w dwóch punktach wąskie poziome otwory prowadzące do tego, co wydawało się komorami bocznymi zbyt symetrycznymi, aby były jaskiniami zbyt precyzyjnymi, aby były przypadkami.
Im głębiej skanował, tym bardziej wyglądało to mniej jak dziura, a bardziej jak szyb. Stworzony korytarz, coś zaprojektowanego, aby schodzić w dół i kontynuować. A I wciąż nie dostarczyło swoich najbardziej niepokojących odkryć. Gdy przetwarzało dane kompozytowe, zaczęło nakładać słabą mapę ciepła z głębi jednej z komór bocznych. Ten mały, stały i ciepły sygnatur, nie geologiczne ciepło, ale takie, którego można by się spodziewać od czegoś działającego, nie było pozostałością. Również nie było martwe. Myśleli, że skanują dziwną cechę geologiczną. To, co A I pokazało im następnie, sprawiło, że niektórzy zaczęli się zastanawiać, czy dziura Mela kiedykolwiek była częścią natury. Numer trzy. Geometria, która nie powinna istnieć. Gdy pierwszy pełny kompozyt szybu A I załadował się na główny ekran zespołu, nie wyglądał jak żadna naturalna formacja w stanie Waszyngton ani gdzie indziej na Ziemi. Jakby Ziemia została przewiercona z precyzją maszyny. A jednak nie było żadnych oznak wiercenia, żadnych śladów narzędzi, żadnych stosów odpadów, które mogłyby pozostać. Wewnętrzna średnica szybu wynosiła dokładnie czternaście stóp od pierwszego skanowalnego cala do ostatniego punktu, do którego dron dotarł. Ani cala więcej, ani cala mniej. A I oznaczyło to jako statystycznie niemożliwe w naturalnej pustce tej głębokości. Geolodzy w zespole próbowali to odrzucić jako zbieg okoliczności, ale dane nie ustępowały. To nie było tylko spójne. To było doskonałe. Gdy model A I się obracał, symetria stawała się jeszcze dziwniejsza. Co pięćdziesiąt stóp, bez wyjątku szyb był wyłożony cienkimi, ledwie wystającymi zaledwie na dwa cale z ściany. Nie były szorstkie jak osady mineralne. Były gładkie, jednolite i równomierne jak kroki jakiejś odwróconej drabiny, zbudowanej dla czegoś, co nie było do końca ludzkie. Skanowanie gęstości pogłębiało tajemnicę. Większość materiału szybu była gęstsza niż otaczający grunt, ale niektóre segmenty, idealnie wyrównane z tymi pierścieniami, odbijały sygnały w sposób sugerujący kompozytowe stopy. Cokolwiek te metale były, nie były rodzimymi minerałami w geologii tego obszaru. Porównując odczyty z znanymi metalami w bazie danych Geologicznego Urzędu Stanów Zjednoczonych, nie znaleziono dokładnego dopasowania. A I oznaczyło je jako nieznany materiał o wysokiej integralności strukturalnej, a potem były anomalie między ścianami. Na głębokości dwustu osiemdziesięciu stóp lidar uchwycił to, co wyglądało jak pozioma szew, idealnie prosta linia przecinająca czterostopowy odcinek wzdłuż ściany. Rekonstrukcja przestrzenna A I pokazała, że szew graniczył z pustą przestrzenią za ścianą pustką o rozmiarze kontenera transportowego. Podczas nakładania termalnego zespołu zaobserwowano, że pustka nie była zimna, lecz raczej delikatnie i równomiernie ciepła, o kilka stopni wyższa niż otaczająca skała. Jakieś ciało w środku trzymało ciepło, chociaż jak długo było zamknięte w środku, pozostawało do zobaczenia. A jeszcze bardziej zagadkowe ujawniono na głębokości siedemdziesięciu stóp, gdzie łuk wydawał się wybrzuszać z ściany w półokrągłym kształcie. Nie był duży, może trzy stopy szeroki, ale cokolwiek go trzymało, miało tę samą metaliczną gęstość, co pierścienie wzmocnienia. Zanim A I wykryło kolejny wąski kanał odchodzący od głównego szybu, lekko opadający w dół, zanim zniknął z zasięgu czujnika. W tym momencie model dziury Mela nie przypominał już pionowego dołu. Zamiast tego zaczynał wyglądać jak część systemu inżynieryjnego kompleksu stworzonego z zamiarem i precyzją. A I nawet skonstruowało prognozę stresu strukturalnego, która pokazała, że wzmocnienia mogą teoretycznie wytrzymać ekstremalne ciśnienie, wibracje i aktywności sejsmiczne. Cokolwiek to było, nie było przeznaczone do zawalenia się. Po godzinach przyglądania się modelowi jeden inżynier w zespole w końcu wypowiedział to, co nikt nie chciał powiedzieć. To niemal nie wygląda jak coś, co odkrywamy, lecz bardziej jak coś, w co wkraczamy. To była myśl, którą nikt nie mógł uformować. Bo jeśli szyb rzeczywiście został zbudowany, miał cel, a cokolwiek z celem ma swojego twórcę. Mimo to praca A I była daleka od zakończenia. Gdy zakończyło swoją następną warstwę skanów, zaczęło oznaczać pewne pustki i sekcje ścian pulsującymi czerwonymi wskaźnikami. Legenda na wyświetlaczu brzmiała: potencjalne punkty dostępu. Punkty dostępu do czego dokładnie, mieli się o tym przekonać. Ponieważ jeden z tych oznaczonych obszarów był więcej niż tylko pustką. To była zamknięta komora. A to, co A I wykryło w jej wnętrzu, wprowadziłoby to dochodzenie w niebezpieczne terytorium. Numer cztery. Ukryte komory pulsujące czerwone wskaźniki A I nie były przypadkowe. Podkreślały bardzo specyficzne strefy wzdłuż ścian szybu, gdzie gęstość, temperatura i geometria różniły się od otaczającej struktury. Dla ludzkich oczu na surowym skanie te sekcje wyglądały na nic więcej niż drobne zmiany w teksturze. Ale gdy A I nałożyło każdy zestaw danych, mapy głębokości, lidar, odczyty termalne i zmienne elektromagnetyczne, pojawił się jaśniejszy obraz. Drzwi. Pierwsze znajdowały się na głębokości trzystu czterdziestu dwóch stóp. Z głównego szybu wydawały się płytkim wgłębieniem zaledwie kilka cali głębokim, oprawionym przez jeden z metalowych pierścieni wzmocnienia. Ale przekrój A I pokazał, że za powierzchnią znajdowała się pusta przestrzeń prawie dwudziestu stóp długości. Mapa gęstości sugerowała, że wnętrze było częściowo wypełnione materiałem, który nie był kamieniem metalicznymi echem zgodnymi z przedmiotami wytworzonymi przez ludzi. Odczyty temperatury z tej komory były niepokojące. Otaczająca skała miała przewidywalną, chłodną podstawę. Ale wewnątrz A I wykryło trzy wyraźne strefy ciepła, każda stała, każda oddzielona stopami pustego powietrza. Ciepło było zbyt kontrolowane, aby było naturalnym cieplnym złożem. Coś tam w środku trzymało ciepło, jakby było zasilane.
Druga komora znajdowała się jeszcze głębiej, pięć jedenaście stóp poniżej powierzchni. W przeciwieństwie do pierwszej, ta nie była idealnie wyrównana z metalowymi pierścieniami. Wydawała się wykuta bezpośrednio w ścianie, a jej wejście było uszczelnione materiałem, który pochłaniał większość sygnału skanowania niemal doskonałą osłoną. A I nadal udało się wydobyć słabe kontury z wnętrza, cztery cylindryczne kształty ułożone w siatkę, każdy o wysokości około sześciu stóp. Gdy system przeprowadził analizę elektromagnetyczną, druga komora rozświetliła się jak latarnia. Sygnał nie był wystarczająco silny, aby zakłócić drona, ale pulsował w regularnych odstępach wolno rytmicznie, niemal jak puls serca. Nie tylko emitowało moc, coś z tym robiło, a potem przyszła trzecia komora, mniejsza niż inne, rozgałęziająca się pod kątem w górę, jakby miała być dostępna z góry, a nie z dołu. Nie było dla niej sygnatury ciepła, żadnej aktywności E M. Ale przejście LiDAR ujawniło coś, co sprawiło, że zespół zatrzymał się nagle. Nie było puste w środku, zawierało tylko jeden kształt. Nieregularny, wyższy niż człowiek, wąski, z sylwetką, która nie pasowała do żadnej znanej maszyny ani naturalnej formacji. A I oznaczyło to jako organiczną geometrię. Przez długi czas nikt nic nie powiedział. Słowo organiczny znaczyło tutaj coś zupełnie innego. To schodziło pół mili pod ziemię wewnątrz szybu, który nie powinien istnieć wewnątrz zamkniętej komory. Nikt nie otworzył jej, przynajmniej nie zarejestrowano. Jednak dyskusja, czy zespół powinien obniżyć sondę do punktu dostępu, była ryzykowna. To był czysty risk, ponieważ jeśli uszczelnienia komór okazałyby się strukturalne, ich przerwanie całkowicie zdestabilizowałoby cały szyb. A jeśli cokolwiek było w środku, było wrażliwe na dotyk, nigdy nie wiadomo, co by się stało. A I kontynuowało uruchamianie modeli predykcyjnych w próbie określenia celu tych przestrzeni. Jednym z nich było to, że przestrzenie były rzeczywiście zatokami serwisowymi stworzonymi przez komory do przechowywania sprzętu obsługującego sam szyb, co początkowo wydawało się sugerowane przez ich rozmieszczenie i wzmocnienie. Inna propozycja była znacznie dziwniejsza, wykorzystując dane o ciepłocie i E M, jednostki kontenerowe. Oczywiście konteneryzacja nasuwa pytanie kontener, dlaczego dyskusja ostatecznie ustała, gdy A I wysłało pilną flagę na terminal kontrolny. Wykryto ruch w komorze pierwszej. Ruch był mały, ale rzeczywiście subtelny, przesunięcie jednej z ciepłych stref o zaledwie kilka cali. Ale w środowisku, które mogło pozostać całkowicie nieruchome przez wieki, nawet to było niemożliwe do zignorowania. A gdy zespół wpatrywał się w feed, zdając sobie sprawę, że coś głęboko w dziurze Mela właśnie się poruszyło, zaczęli rozumieć, że to już nie był tylko skan.
Nie byli tam sami. Numer pięć. Ruch w pustce. Na początku nikt się nie ruszył. Czerwony wskaźnik na wyświetlaczu A I mignął raz, a potem się ustabilizował. Wykryto ruch. W zamkniętej komorze setki stóp pod ziemią w środowisku, w którym żadne życie nie powinno przetrwać. Termalna kamera drona odtworzyła moment, jedna z trzech ciepłych stref w komorze pierwszej przesunęła się lekko w lewo zaledwie kilka cali, mrugnięcie ruchu w skanie, ale to wystarczyło, aby A I przeszło w tryb wysokiej gotowości. System uruchomił procedury weryfikacyjne, aby wykluczyć szumy sygnałowe, dryf czujnika lub błędy oprogramowania. Każda kontrola wracała czysta. Cokolwiek to było, poruszyło się. Skanowanie LiDAR natychmiast podążyło za tym, wysyłając precyzyjne impulsy w głąb wgłębienia. Sygnał zwrotny był błędny. Zamiast ustalonego echa powierzchni było migotanie, rodzaj zniekształcenia, jakie otrzymuje się przy skanowaniu czegoś, co nie jest nieruchome. Kształt wydawał się lekko wyginać, jakby dostosowując swoją pozycję. Mapa termalna pokazała coś jeszcze dziwniejszego. Sygnatura ciepła nie zgasła, gdy się poruszyła. Rozkwitła, rozjaśniając się o ułamek stopnia. W terminach biologicznych mogłoby to oznaczać zwiększoną aktywność, jak przyspieszenie pulsu. Cisza zapanowała w namiocie kontrolnym. Główny inżynier wymamrotał, że musiał to być błąd, ale jego głos był napięty, niewiarygodny. A I już oznaczyło anomalię jako niskoczęstotliwościową aktywność kinetyczną. A co gorsza, miało znacznik czasowy podobnych mikroruchów w dwóch wcześniejszych skanach momentach, które ludzie operatorzy całkowicie przeoczyli. Potem przyszedł skok E M. Po raz pierwszy od rozpoczęcia zstąpienia kompas drona kręcił się gwałtownie, jego feed orientacyjny zaciął się, zanim się ustabilizował. A I nałożyło dane. Skok E M zbiegł się dokładnie z ostatnim zarejestrowanym ruchem anomalii. Mogło być mechaniczne, szepnął jeden z zespołu, choć nikt nie brzmiał przekonująco. Jeśli to było mechaniczne, to jak długo było aktywne, dekady, wieki, przyjąłem i dlaczego było zamknięte? Zespół dyskutował, czy natychmiast wyciągnąć drona. Jednak w tym momencie moduł predykcyjny A I się zaangażował, sugerując, aby obszar został zeskanowany z bliska, z wysoką rozdzielczością. A to nie była kaprys. Ten system sklasyfikował anomalię jako priorytetowy temat na podstawie interakcji ruchu ciepła i aktywności E M. Zgodzili się obniżyć drona jeszcze o osiem stóp do poziomu szwu dostępowego do komory pierwszej. Następnie światło drona oświetliło ścianę, odsłaniając nic więcej niż tę samą gładką, nieprzerwaną powierzchnię. Ale czujniki piszczały z aktywności. Feed LiDAR wydawał się przez chwilę zaciąć, zanim wrócił do normy. A w następnych dwóch klatkach A I uchwyciło kontur wewnątrz komory wysoki, wąski, proporcje go nie pasowały do anatomii ludzkiej. Chociaż nie był to organizm, który pasowałby do kategorii czegoś amorficznego. Klasyfikacja A I nie mogła przypisać go do żadnej znanej kategorii ani w geologii, ani w biologii. Po prostu nierozwiązany typ obiektu.
Wszyscy w milczeniu wpatrywali się w model. Następny skan wyczyścił go, pozostawiając statykę przez następne kilka sekund. Potem feed wideo z drona pogarszał się, rozdzierając się poziomo na pasy, a następnie całkowicie zamarzając. A I próbowało się ponownie połączyć. Spędziło trzydzieści siedem sekund na niczym. Następnie w zamrożonej klatce wideo światło wewnątrz komory przesunęło się nie dlatego, że dron się poruszył, ale dlatego, że coś wewnątrz odbiło je z powrotem. To były dwa punkty jasności dokładnie tam, gdzie mogłyby być oczy. Feed zgasł. W minutach, które nastąpiły, zespół wyciągnął drona na powierzchnię. Wciągarka krzyczała, gdy ją zakręcono. Linka wróciła nienaruszona. Żadnych przerw, żadnych strzępów, ale sam dron był martwy. Cała pamięć wewnętrzna została wymazana. Każdy bit zachowanych danych został zapisany tylko dlatego, że A I przesyłało swoją analizę w czasie rzeczywistym do serwera offsite. To miejsce było świadkiem czegoś, co było nieproszonym gościem. Teraz jednak wiedziało, że znaleźli coś gdzieś głęboko w dziurze Mela. Decyzja o kontynuowaniu skanowania wiązałaby się z kosztami, ponieważ w ciągu kilku godzin zespół zdał sobie sprawę, że ich dane nie były bezpieczne, a oni sami również. Numer sześć. Znikające dane. Zespół nie świętował wyciągnięcia drona na powierzchnię. Nikt nie klaskał. Nikt nawet nie mówił głośniej niż szept. Urządzenie leżało na stole roboczym, jego matowa czarna obudowa, nienaruszona, ale zimna w dotyku, zimniejsza niż otaczające powietrze. Wewnątrz jego pamięć stała się czystą kartą. Dane, które właśnie zarejestrowali surowe nagranie ruchomej anomalii, zniknęły. Na początku założyli, że to była awaria sprzętowa spowodowana skokiem elektromagnetycznym z komory. Ale serwer A I w trybie offline nadal miał częściową telemetrię. Wystarczająco, aby potwierdzić, że dane na pokładzie nie zostały przypadkowo uszkodzone. Zostały wymazane. Dzienniki pokazały celowe polecenie nadpisania, wysłane milisekundy przed zniknięciem feedu. Problem: nikt w zespole nie wydał tego polecenia. A I oznaczyło incydent jako możliwe zdalne włamanie. To oznaczało, że ktoś lub coś połączyło się z systemem sterowania ich drona w trakcie zstąpienia. Nawet przy zabezpieczonym przewodowym połączeniu zespołu włamanie było niezaprzeczalne. Gdy zaczęli przeglądać, jakie fragmenty przetrwały na serwerze zapasowym, pojawiły się kolejne problemy. Jeden po drugim stacje robocze zaczęły się zawieszać. Najpierw laptop inżyniera mapowania, nagły niebieski ekran, a następnie całkowita awaria rozruchu. Potem terminal obrazowania termalnego zamarł, jego wentylator ryczał, aż zasilacz się spalił. W mniej niż godzinę trzy maszyny były martwe. Na początku myśleli, że to może być lokalny skok lub zakłócenia środowiskowe. Ale potem pojawił się znacznie bardziej niepokojący wzór. Maszyny nie tylko zawodziły losowo. Umierały w momencie, gdy ktoś próbował otworzyć pliki zawierające skany anomalii komory.
To nie kończyło się na tym. Na telefonie satelitarnym lidera zespołu pojawiła się zaszyfrowana wiadomość, urządzenie, które nie było nawet podłączone do ich sieci terenowej. Tekst był krótki i schłodził obóz. Zatrzymaj operację. Nie transmituj. Opuszczaj miejsce. Nie było identyfikatora nadawcy. Żadnego sygnału pochodzenia. Dziennik telefonu nie pokazywał żadnego zapisu przychodzącego połączenia ani wiadomości. Dwie godziny później reflektory świeciły na drodze gruntowej prowadzącej do ich obwodu. Trzy pojazdy, wszystkie czarne, bez tablic rejestracyjnych. Zatrzymały się wystarczająco blisko, aby mogły być widoczne. Silniki pracowały w mgłę. Nikt nie wyszedł. W kabinach nie zapaliły się światła. Zespół wpatrywał się z daleka, czekając na coś. W końcu pojazdy cofnęły się w stronę linii drzew i zniknęły. Tej nocy A I wydało kolejny alert. Oddalony serwer setki mil stąd wykrył wiele prób włamania. Ktoś, kto to zrobił, wydawał się nie chcieć jeszcze usunąć pozostałych danych, ponieważ je kopiowali. Dzienniki pokazały wybuchy ruchu wychodzącego szybko skierowanego do zaszyfrowanych adresów I P. Do rana zespół całkowicie stracił dostęp do serwera. Umieszczenie tego serwera przypisało potwierdzenie zamknięcia konta, ale bez żadnego wyjaśnienia. Nie dostarczono żadnych dokumentów. To była rządowa dyrektywa dotycząca zamknięcia. Ostatnie zabezpieczone kopie zniknęły. Jedynymi pozostałymi kopiami skanów były przenośne dyski, które zespół fizycznie odłączył na czas. Te dyski pozostały teraz zamknięte w osobnych obudowach, każda zamknięta w osłonie antystatycznej i przechowywana pod zbrojną ochroną. Teraz było jasne, że to nie tylko niebezpieczeństwo środowiskowe. To była aktywna supresja. Ktoś lub coś chciało, aby każdy ślad anomalii został pogrzebany tak jak dziura, w której została pogrzebana. To już nie było to, co odkryli, ale dlaczego? Dlaczego miało być usuwane z istnienia, zanim ktokolwiek mógł to zobaczyć? A A I, zanim jego własne systemy przeszły w tryb offline, zostawiło im jeden ostatni plik, zrekonstruowany obraz pokazujący szyb, sięgający znacznie głębiej niż ktokolwiek myślał, łączący wzory, które pasowały do dwóch innych lokalizacji na planecie. Numer siedem. Wzór pod ziemią. Ostatni plik, który A I wysłało, zanim zamilkło, był inny niż wszystko, co zespół widział. To nie był tylko skan dziury Mela. To była mapa. Renderowanie pokazało, że szyb opada daleko poza zasięg ich czujników, jego głębokość sięgająca mil. Ale prawdziwy szok stanowiły dwie słabe, niemożliwe linie nakładające się na mapę łączące szyb z punktami daleko od Waszyngtonu. Globalne śledzenie współrzędnych umiejscowiło te końce na pustyni w Nevadzie i niezamieszkanym regionie w połowie drogi na całym świecie. Na początku założyli, że to błąd oprogramowania, ale krzyżując dane sejsmiczne i satelitarne, potwierdzili, że miejsce miało wspólne niepokojące cechy, zakłócenia elektromagnetyczne, znikającą dzikość i stare legendy o bezdennych dołach lub przeklętej ziemi.
Lokalizacja w Nevadzie była szczególnie niepokojąca. Dane geologiczne pasowały do dziury Mela niemal dokładnie. Ta sama średnica, identyczne wzory wzmocnienia i gęstość przypominająca pustkę. Jakby struktura została skopiowana. Miejsce za granicą wydawało się jałowe na widocznych obrazach, ale dziesięciolecia danych termalnych ujawniały krótkie, przerywane ciepło kwitnące pod powierzchnią, odzwierciedlające anomalie znalezione w zamkniętych komorach Mela. Wnioski A I były jednoznaczne, prawdopodobnie połączone struktury. Jeśli to prawda, dziura Mela była jednym węzłem w globalnej sieci, ale po co? Komunikacja, transport, kontener. Nikt nie wiedział. Inny szczegół rzucał się w oczy. Pierścienie wzmocnienia szybu kończyły się na głębokości około jeden przecinek dziewięć mili. Struktura nieco się zwężała w tym punkcie. Ściany z nieznanego materiału prawie całkowicie pochłaniały zarówno termalne, jak i elektromagnetyczne skany. A I nie mogło zobaczyć, co się za nimi kryło, ale mogło coś poczuć. Było to słabe wibracje ultraniskiej częstotliwości z poniżej tej głębokości. Godziny spędzono na izolacji tego stła, ale rytm był precyzyjny. Dwa krótkie impulsy, jeden długi. Pauza. Powtórz. Może kod ostrzeżenie czy sygnalizowanie czegoś innego. To była jeszcze bardziej zdumiewająca idea. Jeśli wszyscy znajdą połączenie i jakąś aktywną siłę istniejącą głęboko w ich wnętrzu, dziura Mela stała się nie samotną anomalią, ale częścią światowego systemu. Zimna cisza ogarnęła obóz. Jeśli byt w komorze pierwszej zareagował na drona jakiś czas temu, to następowało, że sygnał mógł nie być przypadkowy. Możliwe, że odpowiadał. W każdym przypadku to uczyniło dziurę znacznie więcej niż zagadką. To był otwarty kanał, a cokolwiek leży na linii, nie można się spodziewać, że będzie milczeć zbyt długo.